Bogu niech będą dzięki za to, że dał nam odnieść zwycięstwo przez Pana naszego Jezusa Chrystusa. Jezus Chrystus, moja jedyna skóra, moje wszystko. Nie wiem, tak się zastanawiam, jak to jest. Modliłam się na koronce. Oczywiście nie sama, ale wraz z Najświętszym Kościołem Pana naszego Jezusa Chrystusa w mistycznym ciele Jego Świętym Bożym. I nagle dla mnie jest to zdumiewające, ale między nimi nie ma czegoś takiego jak, jak no, innego rodzaju tajemnica, jak tylko misterium święte, które ciągle jest realizowane. Jezus i Maryja. Nagle przychodzi ona i w gorączce życia, kiedy wiem, że tylko Pan podtrzymuje mnie przy życiu, żebym żyła i żebym działała. I On mi daje wszystko. Twarz, serce, ręce, nogi, życie, oddech, wszystko. <clears throat> I ona przychodzi i nagle, bo to jest naprawdę ogromna ofiara, <clears throat> żyć i spalać się tylko dla Niego. Po to, aby nie tyle, aby żyć, ale żeby On był szczęśliwy, a On sprawia, że żyje. I tutaj tak jakby wstrzymujemy oddech, bo chodzi o nią. A mówię o nim, ponieważ tak bardzo rozmiłowana w nim, nie mam w ogóle bez, no rozumiecie, bez niego oddechu, ale on o to dba. Wystarczy Jezus. I to jest tak, Jezus jest Chrystusem, On jest Mesjaszem. Słyszymy może w tle, piesek sobie coś tam drze, ale naturę też, też stworzył Bóg. I to jest wszystko przepięknie połączone. I Maryja przychodzi nagle i zapanowuje spokój, ponieważ ona niejako tuli malutkiego y, synka swego, a ja w nim tylko otrzymuję przecież y, synostwo w, w Panu, czyli może, mogę, mogę mówić, że jestem dzieckiem Boga. Ona, córeczka, przychodzi do mnie, ta, która porodziła Jezusa, i ja sobie myślę, matko, jak to jest? Jak to jest? Ona go urodziła, a ja tylko dzięki niemu żyję i w ten sposób, mówiąc do niej, mamo, mamuniu, Maryjo, gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem? Chyba no normalnie w domu. Szczęść Boże, kochani przyjaciele. Jezus jest Chrystusem, naszym Mesjaszem, oblubieńcem. O, szczęśliwe dziecinki. My jesteśmy bardzo szczęśliwi. Panie Jezu Chryste, dziękujemy Tobie, że prowadzisz nas dobrą drogą, swoją drogą, bo Ty jeden jesteś dobry, piękny, uczciwy, sprawiedliwy, wierny i razem z Bogiem Ojcem, no niesamowicie zazdrosnym o swoje małe, ale zapatrzone w Ciebie dzieci. Szczęść Boże, Ave Maryja, błogosław Maryjo, Królowo Polski, nam i całej ziemi, z nieba swego wysokiego i nam, gdzie Ty stałaś się właśnie tą gwiazdą. Dzięki, hej!